Marku, witam Cię na konferencji Big Business Meets Science. Dziękuję Ci bardzo, że przyjąłeś nasze zaproszenie i że uda, udało nam się dzisiaj spotkać i porozmawiać. Zanim zdradzę Ci powód, dlaczego właśnie z Tobą chciałam się dzisiaj spotkać, to pozwól, że przedstawię Cię wszystkim obecnym. Szanowni Państwo, Marek Krasiński, oprócz tego, że jest moim serdecznym kolegą, jest także profesorem w Uniwersytecie Przyrodniczym we Wrocławiu.
Dobrze.
Jest adiunktem i wykładowcą M B A na Uniwersytecie Ekonomicznym, także we Wrocławiu. Jest autorem książek i licznych publikacji na temat kulturowych uwarunkowań doskonalenia procesów w firmach, nie tylko produkcyjnych.
Mhm.
Jest współza- współzałożycielem Stowarzyszenia Lean Management Polska oraz Instytutu Badań nad Lean Management. Marek jest także wykładowcą i kierownikiem studiów menedżerskich podyplomowych Lean Management i kilku innych kierunków związanych z biznesem, a także pracuje jako trener i konsultant biznesu. Zgadza się?
Tak, w pigułce można powiedzieć, tak, tak, tak.
W bardzo dużym skrócie oczywiście, bo to, czym się zajmujesz, jest bardzo, um, bardzo szerokie. Natomiast Marku, byłeś pierwszą osobą, która przyszła mi na myśl, kiedy usłyszałam o pomyśle Joanny Idzikowskiej i o konferencji Big Business Meets Science, gdzie będziemy, gdzie właśnie poruszamy ten temat edukacji alternatywnej.
Mhm.
Znam Cię osiem lat. Przygotowałam się wcześniej, sobie policzyłam. I moja obserwacja jest taka, że każdy Twój pomysł, o którym mówisz, po prostu realizujesz. Przekuwasz go, krótko mówiąc, w sukces.
Mhm.
I chciałabym Cię zapytać dzisiaj, czy to, że na Twojej ścieżce edukacyjnej pojawiła się edukacja alternatywna, ma Twoim zdaniem na to wpływ?
Mhm. Chyba gdybym uważał, że nie, to by mnie tutaj nie było. <laughs> Tak, tak mogę powiedzieć. Myślę, że ma, że miało to wpływ znaczący na to, w jaki sposób przechodzę od rozmowy do, do działania, ale też na sposób myślenia o, o, o życiu, o biznesie, bo wiadomo, nam w pewnym etapie rozwoju człowieka to się, to się zaczyna ze sobą, ze sobą zazębiać. Nie wiem, czy to jest miejsce, żebym ja troszkę historii opowiedział tej mojej edukacji alternatywnej, czy to będzie jakimś następnym pytaniem, bo, bo, bo to myślę będzie też...
Śmiało, Marku. Śmiało, bo chciałam Cię zapytać także o to, bo Ty byłeś i w tradycyjnej edukacji, i w tej alternatywnej, więc myślę, że świetnie możesz nam też opowiedzieć, jak Ty z Twojego punktu widzenia postrzegasz te dwie ścieżki.
Mhm. E, jasne. Właśnie to też będzie fajną odpowiedzią na to pierwsze, na to pierwsze pytanie. No słuchajcie, u mnie Historia edukacji się zaczęła w wieku przedszkolnym, prawda? I też taka, taki zrobię taki rys historyczny. Ja mieszkałem w małej miejscowości, tak, dobra, mieszkałem na wsi, po prostu umówmy się, mieszkałem na wsi, natomiast była to dość specyficzna wieś, bo była to wieś robotnicza. Mieliśmy dwa duże zakłady przemysłowe, jeszcze wiadomo, na początku komuna, potem postkomunistyczne wszystkie te czasy. No i u nas była szkoła podstawowa. Szkoła podstawowa ośmioklasowa, potem wiadomo gimnazjum i tak dalej, i tak dalej. No i w, nie wiem jak jest teraz, przyznam się szczerze, natomiast wtedy była rejonizacja, jeżeli chodzi o podstawówki. To znaczy, że nie można było wysłać dziecka tam, się, gdzie się chciało, tylko tam, gdzie kodem pocztowym to dziecko podlegało. No więc ja poszedłem do tej szkoły podstawowej w tej miejscowości i spędziłem tam cztery lata. Pierwsze cztery klasy zrobiłem właśnie, właśnie w mojej wiejskiej podstawówce. I tu ciekawostka, moja mama była nauczycielką w tej szkole. Uczyła biologii, przyrody, tylko że ona uczyła klasy cztery osiem. W związku z tym miałem, że tak powiem, bardzo duży nadzór nad, nad sobą. No i moi rodzice stwierdzili, że no niestety mnie ta szkoła nie rozwija, bo oni widzieli, że ja w ogóle się nie uczę w domu, bo nie muszę, a i tak mam piątki, szóstki same. I zaczęli kombinować, kombinować, co z tym zrobić. No i znaleźli szkołę w Opolu. Mylnie mówi się na to prywatna, była to szkoła społeczna, była to szkoła, szkoła społeczna, która no, charakteryzowała się tym, że opłata, czyli to miesięczne czesne, stanowiło tylko wyrównanie tego, tej mniejszej dotacji ministerialnej. No i tam też od piątej klasy, czyli piąta, szósta i trzy lata gimnazjum tam, tam spędziłem w tej, w tej szkole. No i dla mnie na przykład, słuchaj, taki szok. Pierwszy, że muszę się uczyć, bo jak się nie będę uczył, to będę miał dwóje i tróje same. Jak to, nie? To taki, wiesz, piątoklasista to takie załamanie w ogóle mojego, mojego światopoglądu na temat tych, na temat.
Zmiana postrzegania, nie? Tego, że tam było tak łatwo, a...
Tak. Dokładnie, a tutaj są lepsi ode mnie, tak, tak na dobrą sprawę.
Mhm.
I wiesz, to taka bardzo fajna, czy nasza klasa, czy w ogóle wszystkie te klasy, bo szkoła mała, nas było po piętnaście maksymalnie osób, osób w klasie, kontra trzydzieści parę tak w, w tradycyjnej, w tradycyjnej szkole, więc też to podejście do ucznia zupełnie, zupełnie inne i co ciekawe bardzo indywidualne.
Mhm.
To znaczy, kiedy któryś z nas, ktoś z nas miał jakąś zalążek jakiejś pasji, to, że tak powiem, nauczyciele bardzo chętnie nam w nas to rozwijali, tak? Jak ktoś tylko pokazał, że się interesuje biologią, to zaraz miał indywidualne kółko biologiczne na przykład, jak trzeba, jak trzeba było. Ja gdzieś tam byłem zainteresowany właśnie kwestią kulturową, stąd pewnie mi to do dzisiaj zostało, tylko w innym wymiarze.
Więc pani, ówczesna pani dyrektor w ogóle tego, tej mojej szkoły była poloni- naszą polonistką i ona ze mną robiła takie warsztaty z dziennikarstwa. Ja na przykład napisałem felieton na temat Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego w Opolu i ten felieton został wydrukowany w lokalnym dodatku do Gazety Wyborczej. No to dla mnie to było takie wow, nie? Gimnazjalista, gimnazjalista coś takiego, coś takiego zrobił. Więc bardzo, wiesz, dla mnie ta, ta alternatywność tej szkoły polegała na tym, że oni realizowali oczywiście program kształcenia, który był ministerialnie odgórnie narzucony, natomiast nie było to w takich sztywnych ramach jak w tej tradycyjnej podstawówce, tak? To znaczy, że wiesz, na przykład język polski, historia i wiedza o społeczeństwie to tak naprawdę był jeden przedmiot, gdzie się, wiesz, różni nauczyciele na różne lekcje przychodzili i nawet mieliśmy jeden podręcznik do tych trzech przedmiotów, P W N, takie pamiętam do dzisiaj, że to było z P W N-u i po prostu wszystko było tak jakby tematycznie ze sobą powiązane, ale oprócz tego, że myśmy się uczyli w szkole, to myśmy mieli bardzo dużo takich wyjazdów. Tam też takie bardzo, wiesz, różne, różne kultur, kulturowe kwestie były poruszane i cały czas taka świadomość, nie? Że gdzieś są różnice kulturowe, że są małe ojczyzny, że są różne, no, różne potrzeby ludzi w różnym, w różnym miejscu i to był taki cały program kształcenia, który nas uczulił bardzo mocno na właśnie na, na takie środowisko międzynarodowe. No i plus też to, że na przykład myśmy mieli e, ludzi też z różnych krajów u siebie w szkole. Natomiast nie było to niczym, wiesz, zaskakującym i tak dalej, co potem znowu e, liceum państwowe e, jakby pokazało, że nie, no jednak alternatywa jest dla tego tradycyjnego modelu moim zdaniem czymś, czymś lepszym.